Siemanko, dzisiaj Halloween. A co to za Halloween, jeżeli nie ma dyni? Tak, my mamy nawet dwie i trzeba będzie coś z nimi zrobić, nie? Zrobimy jakieś fajne twarze, straszne potwory, nie wiem. No, to jest nasza pierwsza dynia, waży 12 kilo. Tutaj jest nasze narzędzie zbrodni i potraktujemy tą dynię tak, jak należy, ale to nie koniec. <laughs> Tutaj druga potężna dynia. Zrobimy dzisiaj dwie dynie. Nyno jedną, ja drugą. Nie robiliśmy tego nigdy. Halloween też w sumie nie obchodziliśmy. Ja się tam raz może przebrałem. Zobaczymy, komu wyjdzie lepiej. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe narzędzia zbrodni. Znaczy, narzędzia. Nie wiem nawet, jak się do tego zabrać. Myślę, że chyba jakoś...
Nigdy nie robiliśmy tych dyń, tak jak Kuba powiedział. I mi się to kojarzy tak z filmami amerykańskimi i stwierdziłem, że czemu by nie.
<laughs> Ty chcesz robić większą dynię, czy ja mam robić?
Ja robię większą.
Ale nie, bo ona jest fajna, okrąglejsza. Ta ma takie inne kształty.
Lepszych nie było.
To są dupne dynie. Jaro ostatnio mi mówił, że był kupić dynię, kupił taką. Jaro, patrz, to są dynie. To są dynie, chłopie. To są dynie, rozumiesz? To, co ty kupiłeś, to jakieś małe pizdryki są.
<laughs> Kuba, ja nic ci nie będę mówił. Ja wiem troszkę, bo troszkę widziałem, nie patrzyłem na tutoriale, żeby nie było. Ale nie będę ci mówił nic. O to w tym chodzi, że my tego nigdy nie robiliśmy i moim zdaniem to jest fajne, że pokażemy, jak z naszej perspektywy coś takiego mogłoby wyglądać. Więc rób tak, jak masz ochotę i nie powstrzymuj się niczym.
Taki mam zamiar. No dobrze, ale oglądałeś, jak robić dynię?
Nie, po prostu wiem, jak powinna wyglądać.
Dobra.
O, na moje to tak. Wycinamy tu, wyrąbujemy bebechy na zewnątrz.
Może by zrobić taką najbardziej dynię, jaką widział świat. Tak specjalnie dla jaj, nie?
Nie no, rób.
No dobra. O <laughs> Ty, zostało.
No to tyle z cinematika.
O ja pierdolę.
Tnij!
Chłopie, to jest dużo cięższe do krojenia niż myślisz. To co? Bierzemy rękę i... Czy... <laughs> Nie będę mówił, jak się czuję. To wylosuje się w tym...
A, słyszę odgłos i nie mogę.
<laughs> Daj ten odgłos, żeby było słychać.
<laughs> Nigdy więcej dyni.
Moja dynia już prawie zrobiona, znaczy prawie nie ma środka, wnętrzności, a Nyna właśnie się będzie otwierać. Jest! Wnętrza demona! Na jakim etapie jesteśmy?
Chyba mnie to powinno cieszyć, ale to jest tak obrzydliwe. Nie wiem, są ludzie bardziej odporni, mniej, a ja jestem tym mniej odpornym.
Teraz tylko przygotowujemy. To jest fakt, Kuba, który ja sobie teraz uświadomiłem. Wait a moment, please.
W czasie, kiedy Marek jeszcze kończy patroszyć swoją dynię, ja opowiem o sponsorze dzisiejszego odcinka, czyli o najlepszym komentarzu. O naszych widzach. Najlepszy komentarz z poprzedniego vloga. Ekscentryczek. Dobrze jest pracować w klimatach, które się lubi. Zazdroszczę. Pozdro Eksu i życzę tego tobie i wszystkim naszym widzom. Patrzę sobie na referencję do postaci, które bym chciał odtworzyć na tej dyni, żeby była jakaś fajna. Takie coś zobaczyłem.
To jest do zrobienia ogólnie.
No jest, dlatego spróbuję zrobić coś takiego. Dobra, więc ja mam na to taki plan, że próbuję sobie pierwsze zarysować, jak zrobić tą twarz. Takie przymiarki pierwsze zaczynam robić.
To zgadnie, o co tam chodzi na dole. Pewnie ktoś się kafnął. Wydrożyłem to, żeby tam świeczka lepiej siedziała. A, widzisz. Ja no mam pierwszy plan już. Wygląda to w ten sposób, ale pokażę wam zaraz, bo w tym momencie to rzeczywiście wygląda trochę śmiesznie i żałośnie, a zaraz będzie znacząco lepiej. Więc jakiś tam plan jest, jedziemy z tym.
Ja jestem na takim etapie. Dlaczego? Dlatego, że pomyślałem sobie, że fajnie jakby zęby były tą warstwą taką kolejną, czyli że mamy skórę, potem mamy zęby. W tych zębach dopiero wytnę dziurę. Na razie raczej nie przypomina Venoma, ale popracujemy nad tym jeszcze, popracujemy. To jest mój tip, żeby robić dodatkowe warstwy.
Dobra, no tak jak sądziłem, jak Kuba się za coś weźmie, no to potem to tryharduje strasznie. A i on jeszcze robi, ja już myślę, zbliżam się do końca, co prawda. Są jeszcze jakieś poprawki, które chciałbym...
Ej, ja też już kończę.
Tak?
Też, no.
Są jakieś poprawki, które chciałbym jeszcze nanieść, ale no mniej więcej tak to wygląda, pokażę wam. No czy jest lepiej, czy gorzej niż sądziłem, że będzie, ciężko powiedzieć. Myślałem, że właśnie tak to wyjdzie w sumie. Moja wyszła tak i miałem plan zrobić taką dosyć klasyczną, aczkolwiek chciałem dodać taki akcent tego, że jest trochę szalona ta dynia, nie?
Stary, ona jest szalona.
Dlatego widać właśnie, że ma takie no nieproporcjonalne jednak to tutaj wszystko w tej buzi i to wycięcie tutaj. Jak tak na to patrzę przez kamerę, to wydaje mi się to takie bardziej śmieszne niż straszne.
Oficjalnie skończyliśmy robić dynię. Miał wyjść Venom, wyszedł taki z uszczerbanymi zębami. Proszę bardzo.
No, ładnie to ci wyszło nawet.
Ja szczerze powiedziawszy jestem najbardziej zadowolony tutaj z oczu, dlatego że one mają taki kształt charakterystyczny tutaj, no i takie uszczerbania są dodatkowo. To, co najbardziej spierdzieliłem, to jest to, że spieszyłem się trochę, żebyśmy, wiecie, w miarę szybko to nagrali i przez to te zęby są po pierwsze ułamane, są trochę zbyt grube. Moim zdaniem właśnie jakby się, wiecie, skupić bardziej na tym, być cierpliwszym i dokładniejszym, no to fajnie można by wtedy zrobić takie dużo więcej, a takich wąskich zębów. No, ale tip z tym, żeby sobie zeskrobać skórę na zęby, uważam za wartościowy. Jednak zmęczyłem się. Ile nam to zajęło? No.
No, myślę, że z 2 godziny.
Robienie takiej dyni przypomina mi cholernie rzeźbienie. Po prostu, tak jak ja w pracy na przykład mogę rzeźbić coś w 3D, tak tutaj to jest praktycznie to samo, tylko że swoimi rękami, a nie poprzez myszkę. Fajna zabawa. I co, fajna zabawa? Powiedziałbyś, że przyjemne to było?
Nie, nie.
Jak to? Nie lubisz tego?
Nie. <laughs> Nie no, dobra, było fajnie, okej, było fajnie, ale to jest taka, dla mnie osobiście, to jest taka atrakcja jednorazowa. Raz, koniec, dziękuję.
Dynie zrobione. Jesteśmy gotowi na Halloween. A wy? Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, komentarz lubimy najbardziej. Wiecie o tym. Widzimy się w następnym filmie i nara!
Moja wyszła, tylko pokażę ją z niska.
Ała! Przywaliłem w to. Stary, proste pytanie. Czy robiąc dynię na konkurs zrobiłby się lepiej?
Zdecydowanie tak.
Dziękuję, to chciałem usłyszeć.
Pozdrawiam, polecam.
Kto?
Marek Ignacyk.
Dziękuję. O Jezu, atakuje mnie!
Cukierek albo psikus!